Czy koronawirus istnieje naprawdę? To pytanie pojawia się coraz częściej w debacie publicznej. Samo istnienie wirusa poddawane jest w wątpliwość i to jest powód, dla którego postanowiliśmy się tym zająć i sprawdzić, czy da się udowodnić istnienie koronawirusa. Temat naprawdę trudny, naprawdę ciężki, wymagał sporej pracy badawczej i dlatego bardzo szczególnie dziękuję Piotrowi Bireckiemu, autorowi artykułu i, jak się okazuje, również pierwszemu zewnętrznemu redaktorowi bloga republikańskiego. Piotr jest człowiekiem o wybitnej etyce pracy, niesamowitej rzetelności i równie wybitnym poczuciu moralności. Dlatego o ten materiał jestem szczególnie spokojny. Zapraszam serdecznie i tylko jeszcze zachęcę do zasubskrybowania, do polubienia i podania go dalej. Możemy zaczynać. W czasach kolejnych ograniczających swobody obywatelskie zakazów związanych z szalejącą epidemią koronawirusa, zawarte w tym tytule pytanie może wydawać się niedorzeczne. Co jednak, jeśli obecna sytuacja jest zręcznie zaplanowanym oszustwem, będącym kolejną zagrywką w niezwykle zawiłej geopolitycznej grze? Będzie to kolejny wpis z cyklu COVID dezinformacja. Spróbujmy przyjrzeć się, nie broniąc przy tym żadnej z góry założonej tezy, czy faktycznie mamy do czynienia z nowym, nieznanym dotąd zagrożeniem. Aby podjąć próbę odpowiedzi na to pytanie, przyjrzyjmy się bliżej testom wykrywającym koronawirusa. Rzut oka wstecz. Historia wirusa SARS-CoV dwa, zwanego początkowo wirusem, wirusem z Wuhan, dwa tysiące dziewiętnaście N C O V lub po prostu koronawirusem. Tu Donald Trump pewnie dorzuciłby jeszcze wirusem z Chin. Sięga grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Według niektórych źródeł pierwsze przypadki mogły się pojawić już w listopadzie. Kiedy w mieście Wuhan w Chinach do szpitali zaczęły trafiać osoby prezentujące objawy zapalenia płuc. Pacjentom wykonywano testy w kierunku licznych znanych patogenów, w tym oczywiście wirusa grypy i innych koronawirusów, mogących do, doprowadzić do podobnego obrazu chorobowego. Jednak w żadnym przypadku nie otrzymano wyniku pozytywnego. Ponadto założo-, zauważono związek pomiędzy zachorowaniami a przebywaniem chorych osób w pobliżu targu owoców morza.
Po analizie genetycznej pobranych od pacjentów próbek stwierdzono obecność nieznanego wcześniej materiału genetycznego, wykazującego podobieństwo do innych, znanych patogenów z rodzaju koronawirusów. Wirus SARS-CoV dwa wyizolowany został przez chińskich naukowców siódmego stycznia, którzy kilka dni później udostępnili jego kod genetyczny. Na podstawie tego kodu skonstruowano pierwsze testy służące do wykrywania nowego patogenu. Skąd wiemy, że ktoś jest zakażony? Obecnie mamy kilka metod diagnostycznych, zarówno przesiewowych, jak i dokładniejszych, potwierdzających zakażenie. Podstawową, zalecaną przez W H O metodą służącą do rozpoznania zakażenia nowym koronawirusem jest reakcja łańcuchowej polimerazy z odwrotną transkrypcją w czasie rzeczywistym, ukierunkowana na wykrycie materiału genetycznego poszukiwanego patogenu, w tym konkretnym przypadku SARS-CoV dwa. W ten sposób diagnozuje się również pacjentów w Polsce. Taki sposób badania nie został wymyślony specjalnie na potrzeby obecnej pandemii. To jest bardzo ważna wiadomość. Jego historia sięga tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Polega ona na wykrywaniu charakterystycznych i stabilnych fragmentów materiału genetycznego poszukiwanego wirusa. Stabilnych, czyli nie ulegających istotnym zmianom w czasie. Badanie wykonuje się przy pomocy sprzętu dedykowanego nie określonemu typowi patogenu, lecz określonemu typowi reakcji. W tym przypadku R R T P C R. Potrzebne są również sprzedawane w gotowych kompletach odczynniki zawierające fragmenty wzorcowego materiału genetycznego SARS-CoV dwa, z którymi porównywana jest badana próbka. W dużym uproszczeniu badanie składa się z kilku etapów. Pierwszy punkt. Przygotowanie próbki pobranej od pacjenta w taki sposób, by nie uszkodzić potencjalnie obecnego materiału genetycznego wirusa. Punkt drugi. Dodanie odczynników, które zwielokrotniają ilość materiału genetycznego wirusa, jeśli materiał ten jest obecny w badanej próbce. I punkt trzy. Obserwacja przyrostu ilości materiału genetycznego. Przyrost ten ocenia się obserwując kształt wykresów na ekranie urządzenia. Ich przebieg informuje nas albo o braku, albo o obecności poszukiwanego materiału genetycznego w badanej próbce. Czy test może wskazać coś, czego nie ma?
Pomijając zawiłości techniczne reakcji, istotne w odpowiedzi na pytanie o wiarygodność testowania są następujące jego cechy. Dla zainteresowanych na końcu wpisu oraz w opisie podcastu kilka źródeł traktujących o tej metodzie. Wróćmy do cech. Po pierwsze, metoda jest znana od dawna i to jest szalenie istotna wiadomość. Właściwie kluczowa, bym powiedział. Po drugie, od lat używamy tych samych urządzeń, które służą nam dzisiaj do wykrywania koronawirusa. Po trzecie, do zwielokrotniania materiału genetycznego innych wirusów używamy takich samych lub podobnych odczynników oraz tej samej metody. I czwarta rzecz. Jedyną nowością jest konieczność sprawdzenia badanej próbki pod kątem obecności materiału genetycznego SARS CoV dwa. Pewien niepokój może budzić fakt, iż materiał genetyczny nowego patogenu został wyizolowany w Chinach, kraju o wątpliwej z perspektywy europejskiej wiarygodności. Trzeba jednak dodać, że w miarę rozprzestrzeniania się zakażenia na świecie o wyizolowaniu wirusa informowali również naukowcy z Węgier, Kanady i Włoch. Zaś opis kodu genetycznego szczepu wirusa SARS CoV dwa jest aktualizowany na bieżąco i dostępny w internecie. Dysponując zaś materiałem genetycznym wirusa, każde odpowiednio wyposażone laboratorium genetyczne jest w stanie stworzyć test wykrywający ten materiał. Zatem nie jesteśmy skazani na centralną dystrybucję odczynników i to jest chyba kluczowa informacja. Nie jesteśmy, powtórzę, skazani na centralną dystrybucję odczynników służących do identyfikowania koronawirusa. Zestawy do testowania sprzedaje już kilkanaście firm na całym świecie. Ludzie. Słaby punkt wielkich kłamstw. Możemy przynajmniej w przybliżeniu oszacować, ile osób miało bezpośredni udział w izolacji materiału genetycznego. Włoski zespół liczył sześć osób, licząc samych naukowców, bez personelu pomocniczego. W bazie GenBanku udostępniono materiał genetyczny wirusa z dwudziestu trzech różnych krajów. To jest stan na drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego. Przyjmując zatem liczebność zespołu jako sześć osób, w samej izolacji kodu wirusa brało udział przynajmniej sto trzydzieści osiem osób z różnych części globu. Zakładając, że moglibyśmy mieć do czynienia z jednym wielkim oszustwem, W ewentualnym fałszowaniu danych na temat nowej choroby musieliby wziąć jeszcze udział. Po pierwsze, pracownicy Chińskiego Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom. Po drugie, pracownicy Światowej Organizacji Zdrowia, W H O, zaangażowani w początkowe badania nad wirusem na terenie Chin. Po trzecie, pracownicy szesnastu wyznaczonych przez W H O laboratoriów referencyjnych z całego świata. I po czwarte wreszcie, pracownicy Agencji Żywności i Leków Stanów Zjednoczonych, która dopuszcza do obrotu testy używane na terenie Stanów Zjednoczonych Ameryki. Powyższa skrócona lista zakłada udział w hipotetycznym spisku tylko tych osób, które są bezpośrednio związane z badaniami nad biologią wirusa. W przypadku, gdy podejrzewamy, że wirus tak naprawdę nie istnieje albo że został stworzony celowo, by osiągnąć korzyści gospodarcze czy polityczne, grono spiskowców trzeba by odpowiednio poszerzyć o dodatkowe grupy osób. Kto zyska, a kto straci? Wydaje się, że stworzenie spójnego, wiarygodnego kłamstwa na temat istnienia koronawirusa, choć teoretycznie jest możliwe, musiałoby wiązać się z zaangażowaniem wielu osób z różnych państw na terenie całego świata. Nierzadko z tych właśnie państw, które mają przeciwstawne cele gospodarcze i geopolityczne. Rozstrzygnięcie tego, czy stan pandemii leży w czyimkolwiek interesie, jest tematem na osobny wpis, który z pewnością pojawi się wkrótce na blogu republikańskim. Natomiast w świetle wszystkich wydarzeń, których jesteśmy świadkami, możemy mieć przekonanie graniczące wręcz z pewnością. Uwaga, koronawirus rzeczywiście istnieje. Jest dla nas realnym zagrożeniem, mimo że ciągle nie jesteśmy pewni, jak wielka jest skala tego zagrożenia i w kogo najbardziej uderzy. Na koniec chcielibyśmy podziękować wszystkim osobom pomagającym w gromadzeniu danych, w szczególności anonimowemu pracownikowi jednego z laboratoriów genetycznych. To znaczy pracownikowi, którego anonimowość zapewniamy, bo, bo dla nas nie jest anonimowy. W razie wątpliwości lub chęci wyrażenia konstruktywnej oczywiście krytyki, zapraszamy do kontaktu, do komentarzy na Facebooku, na YouTubie, na blogu. Jesteśmy bardzo, bardzo otwarci na każde komentarze.
Natomiast ja jeszcze na koniec chciałbym dodać to, co już było w poprzednim materiale, a mianowicie trzy kroki, jak ustrzec się dezinformacji. To się tyczy koronawirusa, ale i nie tylko. Każdej dezinformacji. Po pierwsze, powstrzymaj się od włączania się w dyskusję na gorąco. Zachowaj dystans do sprawy. Nie musisz komentować w tym momencie, nie musisz przyjmować niczego na wiarę. Daj sobie czas, daj sobie moment, chwilę na zastanowienie. Po drugie, trzymaj się źródeł, które już wcześniej wykazały się rzetelnością i analizuj samodzielnie. Oczywiście tutaj polecam blog republikański, polecam po raz kolejny kanał Nauka to Lubię Tomka Rożka, natomiast przede wszystkim czytaj i analizuj samodzielnie. I wreszcie trzeci punkt. Przyczyń się do rozprzestrzeniania się materiałów kontrdezinformacyjnych, takich jak ten, dlatego już teraz proszę Cię o polubienie, proszę o subskrypcję i o puszczenie dalej tego materiału. Serdecznie dziękuję. Marek Czuma, Blog Republikański.